Piękno w Tobie. Wyjątkowe warsztaty w ramach projektu Pesel nie jest przeszkodą, bo siła jest kobietą. Panie wzięły udział w szkoleniu z zakresu wizażu, którego celem była podróż w głąb siebie, aby odkryć i podkreślić naturalne piękno każdej z nas.
Bardzo mi się podobają. Pokazują one, jak ważne jest dbać o siebie, o własną pewność siebie, o własny samorozwój. E, możemy jako kobiety między sobą e, dzielić się różnymi doświadczeniami i dzięki temu e, podnosić swoje kwalifikacje.
Bardzo mi się podobają te zajęcia i dlatego chodzę na takie zajęcia i, i, i biorę udział w takich zajęciach, bo się lubię po prostu. Siedzę w domu i, i wnuki, wnuki już mam na dorosłe, najstarszy dwadzieścia sześć lat. Miło się spędzi czas między znajomymi, między, między ludźmi.
Pesel nie jest przeszkodą, bo siła jest kobietą to projekt realizowany przez Dębicką Akademię Rozwoju.
To, co ja chcę osiągnąć, jest najmniej istotne. Ja chciałabym, żeby kobiety, które zakończą ten program cały, były wzmocnione, były pewne siebie i tak z przytupem poszły w życie, bo na tym mi najbardziej zależy. Zależy mi na ich rozwoju, bo ja sobie ogarniam, że tak powiem, ale zależy mi na tym, żeby właśnie dziewczyny, które tu przychodzą i czegoś oczekują, wyszły z tym, po co przyszły. I dlatego każde to wydarzenie jest tak jakby kolejnym etapem do tego, żeby naprawdę na koniec być wzmocnioną babką i z przytupem wejść w życie. Z psychologami, z trenerem mentalnym, z dietetykiem czeka nas jeszcze warsztat kulinarny, ale taki nietypowy warsztat kulinarny. Nie będziemy się skupiać tylko na gotowaniu, ale będziemy się skupiać na tym, jak przez żołądek trafić do siebie. Będą też warsztaty, z, które sama osobiście poprowadzę, z mocy słów. Będzie dalszy ciąg warsztatów z Olą, właśnie z metamorfozy. Będzie jeszcze teraz wizaż, tak, kosmetyka, pielęgnacja ciała, ale też będzie jakby przemiana zewnętrzna, czyli jak się ubrać, jak dowyglądać, że tak powiem.
Podczas zajęć skupiono się nie tylko na technikach makijażowych, ale przede wszystkim na budowaniu pewności siebie i akceptacji swojego wyglądu.
Co chcę nauczyć? Tak naprawdę chcę ich nauczyć myślenia o sobie, bo myślę, że to jest najważniejsze i my kobiety mamy to w sobie, że zapominamy o sobie bardzo często i bardzo się cieszę, że uczestniczki wyszły i właśnie mają czas dla siebie, bo to nam daje energię. Dzięki temu jesteśmy lepszymi mamami, żonami, przyjaciółkami, koleżankami, a czego się nauczymy? Po prostu czasu dla siebie, zatrzymania się, pielęgnacji, ale kosmetyki na tym spotkaniu są dodatkiem do tego, żeby otworzyć swoje serducho na rozwój osobisty, po to, żeby otworzyć swoje serducho na myślenie o sobie w takim dobrym znaczeniu, bo egoizm, dobry egoizm jest dobry. Taki zdrowy egoizm jest dobry, a my kobiety bardzo często o tym zapominamy.
Program warsztatu obejmował praktyczne zajęcia, porady, wykłady dotyczące różnych technik makijażu dostosowanych do indywidualnych cech twarzy oraz inspirujące dyskusje.